Witajcie w jaskini, jestem Michał, jestem nauczycielem ruchu i zapraszam Was dzisiaj do rutyny takiej bardziej różnorodnej, na różnych płaszczyznach, trochę się bardziej intensywnie poruszamy, więc bardziej to polecam jako już zbliżone do treningu. Najlepiej zrobić sobie z 2-3 rundy, ale zobaczcie, jak się będziecie czuć po pierwszej oczywiście, więc zacznijmy sobie od krążeń nadgarstków, bo będzie trochę więcej. Zaczniemy od podporów. Zróbcie takie pełne krążenia. Zmyślcie o takim naciskaniu jednej dłoni na drugą, żeby te nadgarstki faktycznie trochę już z oporem popracowały. Wejdźmy sobie do podporu, podociskajmy trochę nadgarstki do maty. Wychylmy się do przodu, na boki, krążenia. Im bardziej będą przygotowane, tym lepiej. Jeśli macie jakiś problem z nadgarstkami, to możliwe, że będzie to ciężkie dla Was, ale polecam wtedy jeszcze więcej spędzić czasu, żeby rozgrzać te nadgarstki. Dajcie sobie palce skierowane teraz do kolan, porozciągajcie trochę, więc zwróćcie uwagę, jeśli będzie niewykonalne, to wtedy polecam pójść do fizjoterapeuty. Jeśli wykonalne, no to polecam robić tego więcej i więcej. Także pierwsze, od czego zaczniemy, to jest czworakowanie w podporze przodem, taki niski niedźwiadek, ale będziemy dużo rotacji robić w biodrze, więc tu bardziej nam chodzi o zmobilizowanie całego ciała, niekoniecznie takiej treningu stabilizującego, więc podnosimy kolana. Samo to ćwiczenie już w sobie będzie trudne, ale spróbuj o tyle, ile możesz, utrzymując nisko kolana i teraz jak zrobimy krok prawą ręką, wtedy lewą stronę biodra staramy się opuścić w dół. Utrzymując proste łokcie, później zmianę robię, opuszczam, zmianę, opuszczam, tak jakbym chciał usiąść bokiem biodra na ziemi. Fajne rozciąganie, wzmacnianie, wszystko tu się dzieje. Mało znane ćwiczenie, bo kto by tak robił na siłowni, a w jaskini wszystko wolno. Także w dół bioderko, w dół. Bardziej można to zauważyć u dzieci, które się bawią, że tak siadają sobie na boku. Dorośli już niekoniecznie. A czemu nie? Podchodzę sobie, hop. I robiąc ten ruch przez około minuty, jestem w stanie się rozgrzać, jestem w stanie się zmęczyć, jestem w stanie się rozciągnąć. Więc bardzo fajna rzecz. Ok.
Teraz siadamy sobie na tej ziemi i zrobimy sobie takie przetaczanie przez pośladki. Zrobię to tyłem do Was, żeby było bardziej widać. Więc siedząc przodem w jednym kierunku, daję rękę do tyłu, przetaczam się i przechodzę do takiego klęku. Chcę się wychylić po prostu do przodu. Przetaczam się i znowu do przodu. Ręka, ręka, noga, noga. Chcę dosłownie się przeturlikać poprzez pośladki z prawej do lewej. Troszkę sobie ubijemy pośladki o ziemię, więc taki automasaż od razu nam się włączy. Przy okazji trochę rękami tutaj pooperujemy. Miednicę, biodro, wszystko tu rozciągniemy i wzmocnimy nogi. Kolana się pouginają. Same dobre rzeczy. I znowu to jest ruch, który zaobserwowałem u dzieci. Dorosły może gdzieś na jakichś sztukach walki znajdziemy, ale często się dzieci tak przetaczają, kręcą i nie mogą usiedzieć. I jakoś ich nie bolą kolana ani biodro. Także czemu się nie inspirować tymi, których faktycznie nic nie boli. Przetaczając się około minuty też przejdę sobie do wysokiego niedźwiadka. Wygląda to w ten sposób, że prostuję nogi, unoszę biodro i będę poruszał się przeciwnymi kończynami do przodu, do boku, starając się utrzymywać proste ręce i nogi. Może być odczuwalne bardzo w łydkach, jak tu wszystko porządnie ciągnie. Więc dobrze, chcemy to czuć, chcemy to rozciągać. Jeśli dużo siedzimy, to jesteśmy bardzo usztywnieni, skróceni, więc dobrze to wszystko porozciągać. Głowę rozluźnić i chwilę pospacerować, docisnąć pięty, jeśli się da. Może to wyglądać w ten sposób i to też w porządku. Jeśli czujecie, że ciągną łydki, to już będzie wystarczająco. A jak coś, to możecie spróbować jeszcze bliżej. Tak jest. I lądujemy. Lądujemy sobie na ziemi. Przejdziemy sobie na plecy do leżenia, rozkładając ręce. Już tutaj może być efekt takiego trochę rozciągania klatki piersiowej dla niektórych. I pierwsze co, zaczynamy ruszać kolanami. Robimy wycieraczki, zrzucamy sobie kolana z prawej do lewej. Luźno. Może podnoście sobie teraz też nogi. Coraz większy ten ruch. I teraz zaczynamy robić jeszcze więcej różnych ruchów. Czyli na przykład prostuję zewnętrzną nogę.
Raz w jedną stronę, raz w drugą. Można spróbować z dwoma prostymi. To już jest dość wymagające, już mnie tutaj ciągnie za mocno, więc zostańcie sobie z jedną. Różnymi nogami poruszajcie. Raz z prawą, raz lewą. Powyginajcie się, dosłownie jakbyście leżeli w łóżku i machali nogami w różne kierunki. Kto tak robi? Oczywiście dzieci. Więc wróćmy trochę do stanu sprzed x lat. Kto ile ma lat, ten wie. Ile lat temu robił takie rzeczy, więc polecam rozciągnąć wszystko od pośladka, dolne plecy. Wszystko tu będzie ciągnęło. Wszystko wymaga ruchu, wszystko wymaga uwagi. Także polecam. Dobra, idziemy dalej. Unosimy biodro, robimy sobie taki niski mostek. Napinamy pośladki, stopy wbite w ziemię, pięty wsunięte pod pośladki. Chcemy je tak jakby wciągnąć tutaj do przodu. I teraz zaczynamy się wyginać przeciwnymi kierunkami, czyli lewa ręka idzie przez prawy bark. Odkładam barki na ziemię i druga strona. Cały czas pośladki zostają wysoko uniesione, napięte. Chcemy je wzmocnić, chcemy otworzyć biodro i powyciągać się tutaj. Przy okazji sobie trochę ramiona tutaj rozluźnię, znowu automasaż na ramiona teraz i się powyginam. Do boku raz, do boku dwa. I co? Po 10 razy, po 20. Tyle, ile mi siły starczy, ile mam ochoty. To ma być oczywiście przyjemne. Wyciągam się daleko, daleko, daleko. I znowu wyciągam się, trzymam, trzymam, trzymam. I luz. Dobra, elegancko. W sumie się już trochę zmachałem, więc bardzo dobrze. Wracamy do siadu na piętach i zrobimy sobie już trochę więcej pracy na nogi. Jeszcze dwa ćwiczonka. Wychodząc do niskiego przysiadu, czyli jak najniżej chcę usadzić biodro, jeśli chodzi w stosunku do pięt, i wstaję. Siadam, przekładam i znowu przekładam i wstaję. Hop, można sobie trochę zmienić kierunek, pochodzić, zatrzymać się, wstać. Czyli tutaj cały ruch mechaniczny kolan używam. Warto, polecam. Krzesło to nie jest wszystko. Można usiąść na ziemi, można kucnąć na ziemi, wstać, przejść kawałek w drugą stronę, kucnąć, przejść na kucu albo w kucu.
Usiąść, zatrzymać się, wstać, siąść i znowu. Jeszcze raz jedną rzecz zrobimy. Kucając, zatrzymując się chwilę. Wstaję do góry, rozruszam trochę nogi. Jeszcze zrobimy jedną rzecz, żeby jeszcze te nogi docisnąć. Za kroki, stawiam nogę do tyłu, uginam, stawiam kolano, sięgam przeciwną ręką do pięty, czyli prawa ręka do lewej pięty. Wstaję i druga strona. Hop, ląduję i zawracam. Wygląda to w ten sposób, stawiam kolano, prostuję biodro, pcham biodro do przodu, skręcam się. Hop, i znowu prawa noga teraz. Ustawiam się wygodnie i lewa ręka. I tak sobie mogę pomaszerować i się zmęczyć. Hop. Najlepiej, żeby ten ruch kolana w dół był wolny, kontrolowany. Czyli ja odkładam to kolano na ziemię, a nie zrzucam, uderzam o ziemię. Szkoda kolan i szkoda niewykorzystywania mięśni, które mamy, które hamują nas też. Czyli my potrafimy, używając mięśni, możemy je wyhamować ruch też. Nie tylko się dać zrzucić, więc trochę przeciw grawitacji. Dobrze, mamy to. Ja się zmęczyłem, więc mam nadzieję, że Ty też. Zrób sobie drugą rundę, trzecią rundę, czwartą rundę i na pewno się zmęczysz, na pewno się lepiej poczujesz, więc polecam. Pamiętaj, unikaj bólu, a szukaj zabawy i dobrego poczucia tego ruchu. Więc ten ruch nie musi być dokładnie taki sam jak mój, może być podobny, ale gdzieś tam, żeby wzór zachowywać, żeby szukać tych połączeń, bo tych możliwości jest dużo, a będą różne ruchy. Także dzięki, do zobaczenia, hej!